Dzięki serdeczne. Momencik. Okej. Okay. Mam na imię Ludwik, jestem alkoholikiem. Bardzo się cieszę, że jestem teraz z wami. Słyszycie mnie w porządku? Jeszcze chciałem tylko sprawdzić, bo czasami mam tutaj problem. Słyszycie mnie?
Przez mikrofon będzie słychać.
Słabo słychać.
Słabo słychać, tak? Okej. Poczekaj chwilę. Momencik. Zaraz zobaczę. Teraz trochę lepiej, czy nie?
Troszkę lepiej.
Okej. Okay. To postaram się mówić po prostu głośniej. Dobra, w takim razie jeszcze raz. Mam na imię Ludwik, jestem alkoholikiem, witam was serdecznie. Pozdrawiam z Suwałk. Byłem w Tenczynie też kiedyś. Z moim sponsorem, pamiętam, bardzo, bardzo fajne warsztaty, bardzo miło je wspominam. Ja może tak pokrótce tylko powiem o sobie. Ja właściwie pochodzę z rodziny alkohol, alkoholowej. Ten problem alkoholu on był u nas w domu od zawsze, nie? I on gdzieś się tam przetaczał, ja go widziałem i z moim, do mojego taty straszną nienawiść wtedy za to żywiłem, nie? Za to, że on tak mocno i, i dużo pił. Nie mogłem mu tego wybaczyć i nie rozumiałem, że to jest po prostu część jego choroby. Potem tak na przełomie szkoły średniej rozpiłem się do tego stopnia, że, no, że po prostu nie dawałem już sobie z tym rady. Potem jeszcze przyszło małżeństwo, rozwaliłem małżeństwo, zbankrutowałem chyba pod każdym względem, bo nawet zdrowotnym, bo część trzustki mi obumarła właśnie przez alkohol. I w zasadzie wylądowałem na terapii. Skąd trafiłem do wspólnoty anonimowych alkoholików. I właściwie tyle. To jest taki mój krótki życiorys. A skoro tutaj jestem, żeby mówić o kroku szóstym, to, pro, to właśnie o nim powiem, nie? Teraz. Czyli staliśmy się całkowicie gotowi, żeby Bóg usunął wszystkie te wady charakteru. Ja może zacznę od W ogóle od takiego wstępu, jeśli chodzi o program. Dlaczego, dlaczego znaleźliśmy się akurat w tym, dlaczego są wcześniej te kroki, które prowadzą nas do tego szóstego kroku, nie? No i krok pierwszy to jest krok, w którym de facto musimy to naszą największą wadę, czyli to jest picie alkoholu, musimy ją usunąć całkowicie, nie? W tym momencie. To jest krok, który ja muszę zrobić perfekcyjnie, nie? Drugi, w drugim kroku przyznaję, że ja sam sobie nie poradzę z tym, żeby przywrócić sobie zdrowy rozsądek i w ogóle zdrowie, nie? W trzecim po raz pierwszy właśnie zwracamy się do Boga, definiujemy Boga i teraz przychodzi krok czwarty i piąty, nie? I to są bardzo ważne kroki przed tym szóstym krokiem, dlatego że krok czwarty i piąty to jest taki troszeczkę, to jest takie nasze prześwietlenie, nie? W życiu i prześwietlenie życia, nie? Czyli w czwartym kroku ja sam opisuję te, te swoje wady, nie? To, to co mi przeszkadzało cały czas, a w kroku piątym ja jeszcze o tym rozmawiam z drugą osobą i ona mi to tak bardziej naświetla, nie? Co się ze mną takiego działo, co mnie, co mnie blokowało do, do tego, żeby, żeby być właśnie, żeby czuć, czuć się bardziej szczęśliwym, bo esencją tego programu to jest, też jest to, że ja muszę po prostu czuć się bardziej szczęśliwy, nie? To nie jest tylko to, że ja muszę trzeźwieć, bo jak ja bym leciał na samej trzeźwości i przez całe życie żył w stanie depresyjnym, to ja bym sobie po prostu nie poradził, nie? Tak jest w moim przypadku. Może wie, wiecie, ktoś, ktoś ma tak, że, że dla niego to jest okej, nie? Dla mnie akurat no ja, element szczęścia też jest ważny, nie? W tym, w tym programie. I, i właśnie tam robimy tą całą taką, tą całą inwenturę moralną, nie? I to są, to są takie dosyć ważne, to jest bardzo ważny wstęp przed szóstym krokiem. I teraz właśnie zaczynając od tego kroku szóstego, nie?
Tam Bill używa słowa gotowość i ja, ja chciałbym właśnie jeszcze przeczytać definicję w ogóle słowa gotowość, nie? Czym, czym ta gotowość jest. I to jest stan należytego przygotowania do czegoś, zdecydowanie się na coś, nie? I jak Bill właśnie pisze też w Wielkiej Księdze, bo też to sobie, krok szósty jest bardzo krótko opisany, nie? Podkreśliliśmy, że gotowość jest niezbędna. Czy jesteśmy teraz gotowi, by Bóg usunął z nas wszystkie te rzeczy, które uznaliśmy za niewłaściwe? Czy może je teraz zabrać? Wszystkie co do jednej. Jeśli wciąż kurczowo trzymamy się czegoś, czego nie chcemy oddać, prosimy Boga, by pomógł nam w uzyskaniu gotowości, nie? I teraz ja w momencie robienia tego kroku, ja nie zdawałem sobie też sprawy, jaki on jest bardzo ważny. I wydaje mi się, że Bill do końca nie wiedział, pisząc o tym, dlatego on potem dopiero w dwanaście na dwanaście rozpisał o tym kroku dużo, dużo więcej, że to jest krok tak naprawdę takiej wagi ciężkiej, nie? Bo, bo to jest mniej więcej tak, że ja miałem, ja w życiu miałem te wady, nie? I to można porównać trochę do bólu zęba, nie? Bolał mnie ten ząb, bolał, bolał, bolał. Ja stosowałem jakieś środki przeciwbólowe, nie? Jakiś ibuprom albo paracetamol, nie? Żeby mnie przestawało, prze, przestało boleć, bo te wady gdzieś we mnie cały czas rosły, nie? Tak jak ten ból zęba. On rósł, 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 ale ja się nie decydowałem na to, żeby iść do dentysty, nie? E, miałem nieprzespane noce, e, robiło to jakieś problemy w moim życiu, nie? Aż w końcu zdecydowałem się i poszedłem, e, poszedłem właśnie do tego dentysty e, i mm, e, no i tam, to jest właśnie krok czwarty e, i piąty, on mi zrobił prześwietlenie, zobaczył, w którym miejscu, e, mm, w którym miejscu ja mam te zęby wyrwać. I tak właśnie było z tymi wadami, nie? Że to jest coś, co mnie bardzo blokowało w moim życiu. I e, e, ta cała inwentura moralna, ona doprowadziła do tego, że, mm, że ja tego zęba po prostu mam wyrwanego, czyli te wady, nie? E, I to jest też bardzo ważny krok, dlatego Bill w dwanaście na, na dwanaście pisze o tym, że to jest krok, e, który odróżnia mężczyzn od, od, e, od chłopców, nie? Znaczy w, w oryginale tak jest napisane. E, Tutaj u nas jest w tłumaczeniu napisane, że e, to właśnie ten krok oddziela ludzi dojrzałych od, od dzieci. I, i dlaczego właśnie dlaczego tak się dzieje? Bo w moim przypadku na przykład było tak, że ja pamiętam, że jak przystąpiłem pierwszy raz do tego kroku ze swoim sponsorem, Billa Graham robiłem dwa razy, to Mój sponsor, gdy zaczynałem robić ten krok, on pyta, doszliśmy do tego kroku i on mi zadaje pytanie, czy jesteś gotowy, żeby Bóg usunął wszystkie te wady charakteru? A ja mówię, że tak, słuchaj Marek, jestem gotowy, żeby usunął wszystkie, e, oprócz jednej. E, mówię, że nieuczciwości, ja chcę ją zostawić, nie? I, e, i Marek do mnie mówi, że ale słuchaj, e, ty musisz być gotowy na to, żeby, e, żeby te, e, żeby Bóg zabrał tobie też to, e, to nieuczciwość, nie? I ja tego wtedy nie rozumiałem, bo ja nie rozumiałem, ja nie wiedziałem o tym, że to jest coś, co mnie, co mnie w życiu blokowało, nie? Ja dopiero na, jak drugi raz robiłem program, to zdałem sobie sprawę, jak bardzo to ważne, nie? Bo gdy zostawiłem sobie taką furtkę, w momencie, gdy zostawiam furtkę na to, żeby zostawić jakieś wady, oczywiście te wady, one nie będą usunięte od razu, nie? To jest tak, jakbym trochę zostawiał sobie furtkę do picia, nie? Bo ja zamiast kierować się na postęp, czyli iść do przodu na ten postęp duchowy, to ja zacząłem kierować się po prostu swoją wygodą, nie? Przestałem chodzić na meetingi, zacząłem, przestałem chodzić na te, na detoks, na terapię i zacząłem, na początku zacząłem coraz gorzej się czuć, nie? I potem był dla mnie ten pierwszy nawrót, który miałem, taki bardzo poważny i naprawdę bardzo niewiele brakowało, żebym zapił. Ja wtedy sobie zdałem sprawę, że ja tych furtek po prostu nie mogę zostawiać, nie? I, i właśnie o tym jest mowa też w tym szóstym kroku, bo to tam, tam nie chodzi też o to, żebym ja w tym momencie wszystkie te wady sobie zostawił, sorry, żeby te wszystkie wady zostały w jednym momencie zabrane i ja żebym został Matką Teresą. No bo w moim przypadku, no podejrzewam, że tak się nie stanie, nie? Ja, ja nie będę święty, ale ten, ale muszę być po prostu gotowy, żeby Bóg stopniowo te wady ze mnie zabierał, nie? Bo ja muszę też pamiętać, że żaden człowiek tych wad ze mnie nie zabierze. I jedyną, jedyną opcją, jaka dla mnie zostaje, to jest właśnie Bóg. I to jest trochę tak, że właśnie w dwanaście na dwanaście jest fajnie napisane, bo my jesteśmy zrobieni, stworzeni na podobieństwo Boga, nie? I u, u nas paradoksem jest to, że to jest tak jak ten, ten lot balonem, nie? Że im, im więcej zrzucamy tego balastu, tym my wyżej lecimy, nie? I tym bardziej stajemy się po prostu, to co właśnie próbuję powiedzieć, to jest to, że, że stajemy się coraz bardziej podobni dzięki temu do Boga, nie? I, mm, i u mnie było też tak, że pomimo tego, że te wady zrobiły tyle bałaganu w moim życiu, nie? Czyli na przykład e, przez swoją chciwość e, straciłem bardzo wiele, jeśli chodzi o, e, o moje życie prywatne, nie? O moją rodzinę. E, przez, e, przez złośliwość wprowadziłem się w jakieś konflikty z, z moimi na przykład przyjaciółmi, z rodziną. E, e, I te wszystkie wady powodowały to, że moje życie stawało się coraz gorsze. A mimo wszystko, gdy stanąłem przed tym krokiem po raz pierwszy, to, to ja pomyślałem, nie, hola, hola. Ja nie jest, ja, <laughs> ja tak naprawdę czuję się trochę lepiej i momentalnie zapominam o tym, że e, co się u mnie w życiu stało, nie? E, I, mm, i dlatego też jest w tym momencie bardzo ważny sponsor, nie? Żeby on, on mi podpowiedział o tym, że, że ja to po prostu, że muszę się stać gotowy, żeby wszystkie te wady ode mnie zabrało, nie? No bo to jest, ja, ja byłem tak właśnie, mi się też taka inna historia przypomina, historia Pinokia, nie? Że im więcej, e, Pinokio na początku się urodził jako taki e, czysty pajacyk, nie? I e, my się też rodzimy, ja się urodziłem czysty, bez, bez żadnych wad, nie? Ale gdzieś tam po naleciałości e, im szedłem przez te życie, e, gdy zauważyłem, że te wady w jakiś sposób mi pomagają, czyli na przykład gdy jestem nieuczciwy, no to mogę troszeczkę więcej czasami osiągnąć, nie? Gdy kimś manipuluję, to mam, to mam z tego jakieś korzyści, nie? Na przykład mogę poderwać szybciej dziewczynę, nie? Mogę, mogę nakłamać jej, mogę, mogę nakłamać dla osoby, z którą współpracuję i mieć wygodę, nie? Przez lenistwo nie muszę pracować i w miarę jak te wady rosły, tak samo właśnie jak dla Pinokia, jak Pinokio zaczynał robić coraz gorzej, to w tym kierunku, to jego życie stawało się coraz gorsze i u mnie właśnie było dokładnie tak samo. I doszedł taki moment, gdzie ja się dochodzę do wniosku, że te wady przewyższają moje korzyści, nie? Które płynęły z tych wad. I ja się po prostu muszę z nich pozbyć. I, i, i tutaj właśnie to przychodzi taki moment, nie? Że ja bym tych wad tak naprawdę, szczerze mówiąc, ja bym nie chciał, żeby one, żeby Bóg mi je zabrał, nie? Jeśli one nie, nie, nie powodowałyby takiego zniszczenia w moim życiu. I normalni ludzie, znaczy nie alkoholicy, Wielu ludzi właśnie takich, jak ja ich nazywam, normalnych, nie mają aż tak mocno, też mają te wady, ale nie mają tych wad do tego stopnia. U mnie te wady doprowadziłyby do śmierci, nie? Właśnie Bill o tym też pisze w dwanaście na dwanaście, że tu chodzi o to, że jeśli ja te, e, zostawiam sobie te wady, to mm, ja muszę zdać sobie sprawę, że ja ryzykuję swoje życie. Jeśli mi nie, nie, nie zależy na tym życiu, no to ja nie mogę sobie w spokoju zostawić, nie? I e, e, tak jak ten balon właśnie, iść, e, iść coraz niżej, nie? Czy tam dlatego Pinokio jak e, e, rósł ten nos, nie? Czy, czy, czy się przemienił e, on w, pewny, w pewnym momencie w tego, w osła, nie? I ja byłem właśnie takim osłem. E, I teraz tak, e, ja stanąłem trochę, dla mnie to była sprawa życia i śmierci, nie? To tak jakbym e, leciał jakimś tam e, e, normalnie ja bym się bał na przykład założyć spadochron, nie? Ale e, jakby ktoś mnie porwał, wrzucił do samolotu i powiedział, że albo skoczysz bez spadochronu, albo bez, nie? No to ja bym założył już ten spadochron. Nie? Bym uwierzył, że mogę z nim skoczyć. I to był taki moment, że ja uwierzyłem też, że Bóg może te wady usunąć, bo to dla mnie było bardzo, bardzo trudne, nie? Ja też troszeczkę powiem właśnie
Już się zaczyna, kurwa.
w kroku, w kroku siódmym tam też, też w modlitwie jest mowa o których wadach, nie? To, to nie są takie wady, które mi do końca przeszkadzają, nie? To, to nie o te wady chodzi. To chodzi o te wady, które mnie blokują między tobą a mną, między, stają między tobą a mną, albo między mną a Bogiem, nie? Te wady powinny być usunięte. A te, te wady, które ja, ja mogę sobie je po prostu zatrzymać, te, które nie szkodzą drugiemu człowiekowi, nie? I, i to jest właśnie to, że dzięki tym wadom ten program to nie jest też program taki, że on mi w mojej osobowości czegoś dodaje, nie? Tak jak ja myślałem, że on mnie zmieni w taki sposób, że doda mi jakieś w przenośni supermoce. On mi po prostu pewne rzeczy zabiera, nie? Ja się staję bliżej na podobieństwo, staję się osobą, która jest coraz bardziej podobna do Boga, nie? I, e, i po prostu wtedy lecę wyżej, nie? To jest właśnie taka esencja duchowości. Dotarcie do tego, kim ja tak naprawdę jestem, nie? I zdjęcie tego całego syfu, który za mną e, w moim życiu podążał. Mm. I, i to jest właśnie tyle. E, To jest właśnie mniej więcej to. E, Taką chyba w sumie krótką tą wypowiedź dałem, ale, e, ale może będzie więcej czasu na pytania.
Słychać mnie? Słychać. Bardzo, bardzo dziękuję Ci, Ludwiku, za Twoje doświadczenia. Podziękuj mi Ludwikowi.